No dobra, to możemy przejść do tworzenia kodu naszej aplikacji. Ja zazwyczaj zaczynam od utworzenia sobie pustej solucji, więc wybieram sobie tutaj File New Project Visual Studio, a następnie wyszukuję sobie tutaj Blank Solution i zapisuję je sobie w jakimś tam folderze gdzieś u mnie na dysku. U mnie to będzie taki folder. No i nazywam sobie tą solucję w taki sposób, aby mówiła, co, co znajduje się, jaka aplikacja będzie w tej solucji. Więc ja ją sobie nazwę dotnetmentor Hangman i klikam sobie Create. I w tym momencie mam utworzoną solucję. No i teraz to, co jeszcze robię, to tutaj, bo tutaj Visual Studio zawsze tworzy mi folder jeszcze jeden wewnątrz, więc ja sobie po prostu zrobię tutaj porządek. Przerzucę sobie ten plik solucji po prostu tutaj wyżej, ten folder usuwam i teraz wszystkie projekty, które będę tutaj tworzył, będą mi się już tworzyć tutaj w kolej, kolejnych podfolderach, natomiast plik z solucją będzie na samej górze mojego folderu. Więc to, to nam już nie zadziała. Muszę teraz sobie znowu otworzyć. Otworzyć ten plik. No i w ten sposób mam przygotowaną solucję. Mogę działać dalej. No i pierwsza rzecz, którą robię, no to oczywiście tworzę sobie aplikację konsolową. No i nazywam go, taki projekt odpowiednio, najczęściej nazywa się tak samo jak, jak solucja, tylko dodaję tutaj już informację o tym, co znajduje się w tym projekcie. W tym projekcie będzie nasza aplikacja, więc ja po prostu nazywam go app. No i tutaj wybieram framework. Ja w tym momencie wybieram framework osiem, chociaż mam już dziewiątkę też zainstalowaną, dlatego że on ma wsparcie długo, długoterminowe. Kontenerów nie potrzebujemy. Odznaczam też opcję Do not use top level statement, czy zaznaczam, bo jakoś nie jestem fanem tego takiego uproszczonego, uproszczonego kodu. Wolę, jak to jest zrobione standardowo, czyli normalna klasa, program z metodą main. Więc klikam sobie Next i w ten sposób mam już utworzony swój pierwszy program. Usuwam sobie tutaj konsolę, mogę sobie zobaczyć, co się builduje. Jak wszystko śmiga, no to, to możemy lecieć z kodem dalej. No i to, co jeszcze tutaj warto zrobić, to stworzenie sobie repozytorium Gita, więc możemy to zrobić z Visual Studio. Nie musimy mieć do tego żadnych więcej narzędzi. Klikamy sobie Git i klikamy sobie Create Git Repository.
No i tutaj oczywiście nam się pokazuje nam ścieżkę do naszego folderu. Git ignore templates, możemy sobie użyć tego default Visual Studio. Konto GitHuba możemy podpiąć. Ja robię repozytorium tylko lokalne, znaczy tego nie będę nigdzie wrzucał, więc wybieram tutaj opcję local only. Readme M D nie potrzebuję. Klikam sobie create i już mam repozytorium Gita. Mam tutaj wkomitowane jakieś też pierwsze commity. Można sobie podejrzeć, co tutaj nam się stało. Dodany tutaj jest git attribute, git ignore i dodane pliki projektów, więc w ten sposób mamy też już gita skonfigurowanego do naszego projektu, więc będziemy mogli tutaj wrzucać commity naszych kolejnych zmian. A jeśli nie wiesz, czym jest Git, no to tak tylko bardzo szybko powiem Ci, jest to taki system, dzięki, system kontroli wersji, dzięki któremu możemy zapisać historię wszystkich naszych zmian w plikach i potem wracać się do dowolnego miejsca w czasie. Możemy tworzyć branche, czyli, czyli jakby tworzyć kopię kodu z dowolnego momentu w czasie, coś tam sobie w tym kodzie pozmieniać, potem możemy ten kod dołączyć do, do naszego istniejącego kodu, więc generalnie to jest takie podstawowe narzędzie do zarządzania historią naszego kodu źródłowego. Jeśli, jeśli nie znasz w ogóle tego narzędzia, no to, no to warto sobie tutaj poznać jakieś podstawy. Ja tutaj będę wykorzystywał najprostsze rzeczy, czyli po prostu wrzucanie kolejnych zmian do Gita po to, aby zapisała się historia, aby można było podejrzeć, co zostało kiedy zrobione. No i też po to, aby później wrzucić ten kod do, do ściągnięcia, do pobrania dla osób, które chciałyby po prostu ten kod, który przy sobie ściągnąć i, i podejrzeć.